A dzisiaj? A dzisiaj Ci powiem, jak prosto doprowadzić do tego, żeby kobieta z Tobą zerwała. No i wreszcie trzecia porada. Bądź po prostu pantoflem. Nie podejmuj żadnych decyzji. Zawsze się pytaj. Słuchaj, a gdzie dzisiaj pójdziemy? Chcesz iść do kina czy do restauracji? A słuchaj, a co dzisiaj oglądniemy? A co byś chciała zjeść? Pizzę czy może pierogi? Tak, bądź po prostu pantoflem, bądź po prostu mięczakiem, o jak to mówi klasyk, miękiszonem w tej relacji, a ona bardzo szybko ciebie zgniecie, zdepta i zostawi. A dlaczego? A dlatego, że kobiety bardzo lubią mężczyzn mocnych, twardych. Niekoniecznie macho, ale mężczyzn, którzy zamiast pytać się, mogą coś zaproponować. Zamiast się pytać, co chcesz dzisiaj robić, po prostu powiedz, słuchaj, w kinie grają fajny film, kupiłem bilety, na 20 idziemy.